Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj webinar o ekologii i ochronie środowiska, a właściwie o tym, jak można prowadzić te lekcje w ciekawy sposób. Przedstawimy dzisiaj Państwu gotowe pomysły, zadania, karty pracy, a także całą masę inspiracji, które można wykorzystać na lekcjach w klasie ósmej w drugim semestrze, omawiając te zagadnienia. Ja nazywam się Kamila Kaczorowska.
Ja Agnieszka Kołodziejska.
Obydwie jesteśmy nauczycielkami biologii oraz przyrody w zespole szkół numer trzydzieści dwa w Bydgoszczy. Ja oprócz tego jestem jeszcze nauczycielem chemii, a Agnieszka także nauczycielem geografii, a pełni również funkcję doradcy metodycznego w Miejskim Ośrodku Edukacji Nauczycieli w Bydgoszczy. No to zaczynamy.
Od czego zaczniemy? Zaczniemy chyba od tego, co biolog jakby wykonywać powinien, a już zwłaszcza przy takich tematach poświęconych ekologii, a mianowicie zajęcia terenowe. One są oczywiście wpisane w podstawę programową nauczania biologii i one po prostu muszą się odbywać jako część, no, tutaj ta dydaktyczna tego przedmiotu. Nie ma w ogóle takiej opcji, żeby tego nie było. I one nam umożliwiają tak naprawdę właśnie realizację tematów ekologicznych, ale też pokazanie tej różnorodności w takim, no powiedzmy, pseudonaturalnym środowisku, bo nie zawsze jest to jednak las, łąka, wystarczy teren przyszkolny. I możemy tutaj wykonać, jakby wyjść na wycieczkę do ogrodu botanicznego, do ogrodu zoologicznego, ale też może to być łąka, pole, las, czy nawet boisko szkolne, na którym też możemy takie zajęcia terenowe sobie przeprowadzić. I tutaj oczywiście nas jakby podstawa programowa zobowiązuje też do obserwacji takich zjawisk zachodzących w określonych ekosystemach i mamy zwracać uwagę na sukcesję ekologiczną. Co ważne, te zajęcia mogą być wzbogacane różnymi aplikacjami, które nam są w stanie tutaj pomóc, więc jak najbardziej ta technologia I T tutaj może być wykorzystana w takim środowisku naturalnym.
I takie aplikacje też dzisiaj Państwu pokażemy.
Pokażemy. No i teraz my tutaj od czego zaczynamy? No zaczynamy od jakby spojrzenia na naszą szkołę, właściwie od jej położenia i pokazania
Nasza szkoła tutaj schowana <laughs> jest troszkę, ale
za, akurat za, ale pokazujemy teren przy szkole, oczywiście korzystamy z aplikacji Google Maps, bierzemy sobie oczywiście obraz satelity i mamy jakby tutaj możliwość pokazania, gdzie możemy pójść. Stosunkowo niedaleko mamy stawy, gdzie możemy ekosystemy wodne pokazywać, one rzeczywiście są tam fajnie zrobione, taki teren ogólnodostępny dla mieszkańców osiedla, my też z tego możemy korzystać. I obok mamy też przepiękny park na takim wzgórzu, wzgórzu Dąbrowskiego, gdzie znajdujemy też obiekty pomnikowe, pomniki przyrody, więc rzeczywiście bardzo ciekawe miejsce, z którego możemy korzystać i to robimy.
bardzo stary. Momentami przypomina rzeczywiście ekosystem leśny, więc tam naprawdę mamy, mamy blisko, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
I jestem pewna, że Państwo też takie miejsca gdzieś w pobliżu swojej szkoły macie.
Ale mamy też, Oczywiście trawnik przy szkole też jak najbardziej. No i tutaj właśnie, jeśli już mówimy o tych aplikacjach, to my tutaj proponujemy kilka, z których najczęściej korzystamy, no to już wspomniana oczywiście Google Maps, ale mamy też drugą aplikację, którą polecam, to jest obiektyw Google, który pięknie rozpoznaje właściwie gatunki roślin, zwierząt i można sobie tutaj rzeczywiście z tego fajnie pokorzystać. No oczywiście warunkiem jest dostęp do internetu, to właściwie każda z tych aplikacji tego internetu potrzebuje. Fajną aplikacją jest aplikacja BirdNet, gdzie możemy rozpoznawać ptaki. Ciężko jest zro-, zrobić im zdjęcie, ale łatwo nagrać dźwięk, jakby śpiew, który ptaki wydają. I ta aplikacja po tym śpiewie jest w stanie nam tego ptaka tutaj rozpoznać. No i też fajna.
Ja dodam jeszcze, że ja testowałam z moim sześcioletnim wtedy synem i on próbował udawać ptaka, ale aplikacja świetnie rozpoznaje i mówi, że takiego ptaka nie ma i <laughs> nie rozpoznaje takiego dźwięku po prostu.
A ja miałam lepszy, ja miałam lepszy przypadek, bo ja poszłam do lasu, próbowałam nagrać śpiew ptaka, też oczywiście byłam swoim dzieckiem, ono się do mnie w pewnym momencie odezwało, aplikacja rozpoznała, napisała mi, że to był human, więc, więc jednak nie jest tak, to wcale takie, takie dziwne. I tutaj jeszcze polecam tą Fizykę Toolbox, e, aplikację, gdzie możemy skorzystać na przykład z światłomierza, gdzie możemy zmierzyć natężenie światła w poszczególnych na przykład partiach lasu, ale możemy też zmierzyć natężenie dźwięku i to też jest bardzo fajne.
Tutaj.
To już niekoniecznie w lesie, ale nawet w szkole pokazać, jaki hałas dzieci same sobie tworzą, więc rzeczywiście bardzo fajna rzecz. No i potem mamy What's the Flower, czyli jakby aplikacja, która nam tutaj rozpoznaje gatunki roślin i mushrooms, czyli tak.
Ale po kwiatach, tak? Czyli tutaj no musimy się jednak wiosną albo, albo no późną wiosną, ale te tematy są tak przewidziane pod koniec tego drugiego semestru, więc jak najbardziej można z niej korzystać.
Mhm. Dokładnie. No i mushrooms, czyli grzyby, które też możemy za pomocą aplikacji tutaj sobie pięknie rozpoznawać.
Oczywiście warto też na takie zajęcia terenowe zabrać tradycyjne atlasy czy tradycyjne klucze do oznaczania roślin czy zwierząt, które mamy. I tutaj pierwszy przykład już konkretnego działania, które możemy zrobić dosłownie na kawałku trawnika przed naszą szkołą. To jest ćwiczenie zaproponowane w podręczniku do biologii M A C do klasy ósmej. My się bardzo już cieszymy na, na ten moment, ponieważ pierwszy rok uczymy w klasie ósmej z podręczników M A C, ponieważ mamy tutaj przewidziane dokładnie godziny na zajęcia terenowe i tutaj w podręczniku mamy całą masę ćwiczeń, które możemy wykonać. My kilka z nich dzisiaj pokażemy. Tutaj na przykład ćwiczenie, które zbada nam liczebność, rozmieszczenie i zagęszczenie wybranych gatunków rośliny zielnej. Wbijamy po prostu tak, jak jest tutaj na rysunku, paliki, cztery na kształt kwadratu, rozciągamy, dzielimy je na trzy części, rozciągamy pomiędzy nimi sznurki i identyfikujemy, korzystając na przykład z klucza czy, za, czy z tych aplikacji, które wymieniłyśmy, gatunki i zajmujemy się tym gatunkiem, który występuje tutaj najliczniej, czyli dominuje na tym danym poletku.
I zaznaczamy tutaj miejsca występowania osobników, czyli uczniom też dajemy, można na papierze milimetrowym, tak, dać, czy nawet zwykła kartka w kratkę i oni zaznaczają, gdzie te gatunki tutaj występują. Mają sobie przypomnieć definicję liczebności i zagęszczenia, obliczyć te parametry dla danego gatunku, przeanalizować i na tej podstawie też wywnioskować, jaka jest struktura przestrzenna tego gatunku. <clears throat> Do tego ćwiczenia mamy również gotową kartę pracy. Tutaj mnie bardzo urzekło to, że na wstępie jest krótka informacja dla ucznia i uczennicy, żeby pamiętali, że miejsce, w którym oni się aktualnie znajdują, że oni są tam gośćmi, więc nie wolno im zakłócać spokoju tego miejsca, ciszy. Czyli mamy takie króciutkie jeszcze przypomnienie tych zasad, jak należy się zachowywać, tak? Na przykład w lesie, czyli z powodu jak najmniej szkód omijaj owocniki grzybów, obserwuj. No i zadania, zapisz współrzędne geograficzne miejsca, więc tutaj piękna korelacja z geografią, określ, w jakim ekosystemie znajdują, odbywają się te zajęcia terenowe i rozpoznaj gatunki roślin, które tutaj są. I tutaj znowu proszę zobaczyć wykorzystanie technologii informacyjnej, czyli robimy zdjęcia, wklejamy je do karty pracy. Ja myślę, że my tutaj nie będziemy wklejać ich do kart pracy, tylko ponieważ mamy szkolne konta Gmail każdego ucznia, a więc oni po prostu będą nam je wysyłać na maila, tak żebyśmy mieli pewność, że faktycznie te zadania zrobili. Inny pomysł na zajęcia terenowe to gra terenowa.
No, gra terenowa jest jakby taką odmianą trochę tych zajęć terenowych, ale tak, ale żeby nie było tak nudno, że oni sobie tylko coś tam wykonują w tych grupach, to tu włączamy taki element rywalizacji, dlatego że ta gra terenowa może polegać na tym, że grupy mają jakby do wykonania poszczególne zadania, ale liczy się też, znaczy poprawność przede wszystkim jak najbardziej, ale liczy się też jakby tempo, czas wykonania tych zadań dokładnie w danym czasie.
Troszkę urozmaiceniem może. I ilość zadań, które zdążą w określonym przez nas czasie wykonać.
Tak jest i to jest rzeczywiście fajne i to, to mobilizuje do takiego zaangażowania się w pełni, do podzielenia się na role, dlatego że jeden tutaj musi zapisywać, trzeci już musi lecieć do punktu kontrolnego, więc jest rzeczywiście tutaj troszeczkę
I co ważne, tu musi być jakaś mapa, więc uczniowie mają tą praktyczną umiejętność czytania, chociażby mapy Google, tak, czy jakiegoś planu, który my im przygotujemy.
tak, czy choćby współrzędnych geograficznych, gdzie muszą po prostu się jakby rozeznać w tym wszystkim.
Dokładnie.
My tu proponujemy akurat grę podzieloną z podziałem na pięć grup. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie nasza tutaj jakaś, jakaś interpretacja, każdy może sobie tutaj zrobić tyle grup, ile mu, tyle zadań, bo to właściwie z tym się wiąże, ile tutaj nam przyjdzie do głowy. No i oczywiście grupy muszą odszukać jakby numer na mapie, ten swój punkt jakby na mapie.
Może ja pokażę tą mapie, mapę to będzie łatwiej, nie?
Dokładnie tak. My tu oczywiście znowu korzystamy z Google Maps, mamy ulicę, żeby się uczniowie łatwo odnaleźli, dokładnie tak.
Tu jest nasza szkoła, boisko.
No i teraz oczywiście uczniowie w odpowiedniej kolejności muszą się przemieszczać z, z punktu pierwszego do drugiego i tak dalej, gdzie muszą jakby te poszczególne punkty kontrolne tutaj po kolei zdobywać. Za to otrzymują oczywiście punkty, na końcu je zliczamy i podsumowujemy, która grupa była rzeczywiście najlepsza. No i teraz my tutaj mamy zaproponowanych pięć takich różnych stacji. Pierwsza z nich to jest takie zapoznanie się z organizmami, które żyją w glebie. I poprosimy uczniów, żeby pobrali próbkę gleby. Tutaj podajemy tam dokładne wymiary, na jakiej głębokości mają odłowić z tej gleby, którą wybrali, wszystko to, co żyje, czyli organizmy żywe, które mają jakby, chodzi nam oczywiście tutaj o, o zwierzęce,
Tutaj oczywiście jeśli chodzi o sprzęt, no to przydałaby się łopata lub saperka. No my akurat z projektu unijnego pięć takich saperek zakupiłyśmy, <laughs> więc rzeczywiście nie, nie mamy tutaj z tym problemu.
dokładnie. Tu mamy akurat szalkę Petriego, ale równie dobrze to może być papierowa tacka, nie oszukujmy się. E, używając prostego klucza do oznaczenia, który my tutaj załączamy w tej prezentacji, ale równie dobrze można skorzystać z jakiegokolwiek innego dostępnego, e, mamy nazwać, mają uczniowie nazwać te e, odłowione okazy i swoje zbiory mają udokumentować za pomocą zdjęć, które później oczywiście przesyłają nam na maila. No i to, co ważne, zwracamy też oczywiście uwagę na to, że to są jednak zwierzęta i że trzeba je tutaj z szacunkiem traktować, a po wykonanej obserwacji trzeba je oczywiście absolutnie wypuścić. No i tutaj pokażmy jeszcze właśnie ten klucz, taki prosty, najprostszy. Ja tutaj oczywiście wybrałam te gatunki, które najczęściej są spotykane w glebie, ale jeśli wiecie Państwo, że to jest na przykład ogród szkolny, gdzie na pewno będą występowały jeszcze jakieś inne organizmy, to możecie sobie tutaj modyfikować.
To warto je po prostu tutaj zamieścić, tak.
Dokładnie tak, ale pamiętajcie też Państwo, że przecież zawsze można skorzystać z tego, tak jak mówiłyśmy, z tego obiektywu, chociażby Google, który nam pozwoli zlokalizować, czy nazwać właściwie gatunki, których tutaj nie ma, więc to też jest żaden problem w dzisiejszych czasach. I to była pierwsza stacja. Mamy kolejną, gdzie z kolei staramy się określić wiek drzewa, czyli uczniowie mają sobie wybrać jedno drzewo, które stoi na boisku szkolnym, wybrane.
No, u, u nas akurat w koło boiska szkolnego jest sporo drzew i to w różnym wieku, bo i w zeszłym roku dosadzaliśmy sporo nowych, nawet dąb mamy zasadzony, <laughs> bardzo młodziutki jeszcze, tak?
Mhm. Ciekawe, czy rozpoznają, <laughs> ale to już...
<laughs> Dokładnie.
Ale tutaj oczywiście jakby ten dom, gdybyśmy mieli określić jego wiek, na pewno będzie bardzo trudno, więc lepiej jakiś taki ze słuszną, no dokładnie, za słuszną taką e, obwodem tego pnia, żeby łatwiej było to wszystko poobliczać.
Tak, no jest za mało jeszcze, tak.
No i znowu tu polecamy aplikację Obiektyw Google, gdzie no jeśli nie znają, bo mam nadzieję, że te podstawowe gatunki drzew uda się rozpoznać, chociaż różnie to bywa. E, mogą sobie za, te, za pomocą aplikacji określić gatunek tej rośliny, takie jest polecenie. No i muszą określić wiek wybranego drzewa. I tutaj pokazujemy jakby dwa sposoby. Pierwszy polega na zmierzaniu obwodu pnia na wysokości stu trzydziestu centymetrów, to jest oczywiście ta pierśnica. I mogą sobie według wzoru obliczyć średnicę, czyli muszą podzielić obwód drzewa przez pi, czyli trzy przecinek czternaście, i mogą sobie z tabeli, którą za chwileczkę pokażemy, mogą ten wiek drzewa odczytać, albo druga strona, znaczy drugi sposób to jest po prostu zmierzenie obwodu tej pierśnicy i na, wysoko, na wysokości stu trzydziestu centymetrów I na podstawie tego obwodu mogą odczytać wiek również. I tutaj pokazuję, oczywiście tutaj posług, tak, tu wstawiłyśmy taką przy-, jakąś przykładową tabelę, ich jest mnóstwo w internecie, można znaleźć.
To jest tabela.
Jedna na podstawie właśnie tej średnicy, a druga na podstawie obwodu pnia, można ten wiek tutaj określić.
No i tutaj też piękne jest to, że, że dobrze było to porównać, bo tu mamy odczytanie z wykresu, tak?
No, no właśnie chciałam. Mhm.
A tutaj odczytanie z tabeli. Doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że dzieci mają problem z tą umiejętnością i z tym prawidłowym odczytywaniem danych, więc ja myślę, że my to zrobimy w dwóch wersjach, tak? Czyli będą mieli.
No właśnie chciałam, chciałam właśnie dokładnie powiedzieć, że można sobie tutaj jakby sprawdzić jednym, drugim sposobem, porównać wyniki, jakby też podyskutować, dlaczego te wyniki się będą, jeśli się będą różniły, dlaczego one się oczywiście tutaj różnią, więc to też taki ciekawy sposób na jakby weryfikację tych uzyskanych przez nas wyników. To była stacja z wysokością, yy, przepraszam, z obwodem, no i teraz Kamila już twoje.
I teraz stacja trzecia, trochę chemiczna, <laughs> dlatego moja, badanie odczynu gleby, tak? Fajnie, jeżeli są kwasomierze glebowe, one są do zakupu za naprawdę niewielkie pieniądze w jakichś tam sklepach nawet ogólnobudowlanych, ale jeżeli nie ma kwasomierza glebowego, to powiem szczerze, nie próbowałam, ale również jakby można zwilżyć mocno tą glebę wodą i przyłożyć po prostu papierek lakmusowy, tak?
Tam było polecane w, w metodologii, żeby jednak to była woda, żeby nie jakby odczynu nie zmieniała, to woda demineralizowana.
Tak, destylowana oczywiście.
Mhm.
Mhm. Demineralizowana przynajmniej albo destylowana, tak? I tutaj warto, żeby uczniowie wybrali miejsce od siebie oddalone, więc znowu mamy ten element gry terenowej, muszą się podzielić, muszą pobiec gdzieś tam w to odpowiednie miejsce. Ja robiłam w zeszłym roku też z uczniami i to klasy czwartej na takich zajęciach dodatkowych to badanie odczynu gleby. I tutaj jeszcze dodatkowo właśnie, ponieważ żeby uczniów troszeczkę zająć, to badaliśmy to P H gleby przy powierzchni gruntu i też z głębokości, czyli wykopywali dziurę gdzieś tam na głębokości trzydziestu centymetrów i sprawdzaliśmy, czy to P H gleby przy powierzchni i głębiej się od siebie różni. Także tutaj jakby też wariantów tej stacji też może być kilka. No i stacja czwarta, znowu inspiracja, właściwie gotowy materiał z podręcznika do biologii M A C do klasy ósmej, badanie różnorodności gatunkowej roślin na terenach zielonych w pobliżu szkoły. I tutaj wybieramy sobie cztery sznurki, każdy około półtora metra długości, wyznaczamy obszar, tak? Obszar rozkładamy dwie, dwa sznurki, czyli robimy po prostu, jakby zaznaczamy obszar swoich badań, przyglądamy się roślinom i liczymy, ile tutaj znaleźliśmy gatunków. Jeżeli jest taka możliwość, to warto by było porównać to w dwóch miejscach. My na przykład mamy takie miejsce Pola Nadziei, które, w których co roku wolontariat sadzi nasiona i tam są cebulki, więc w różnych porach roku tam kwitną różne kwiaty i porównać właśnie taki, taką grządkę, że tak powiem, z kwiatami, ale wiem, że też wiele z państw, wielu z Państwa ma na przykład takie ogródki przyszkolne z na przykład zwykłym trawnikiem i porównanie, gdzie ta bioróżnorodność jest większa.
No i stacja, no właśnie, jaki to ptak?
I stacja piąta.
I tutaj e, mamy lornetki, ale przecież bez lornetki też można to zrobić, choć z lornetką jest ciekawiej. E, Zawsze wzbudza to większe zainteresowanie, bo wow, znowu coś nowego i okazuje się, że obsługa lornetki wcale dla wszystkich nie jest taka prosta. E, I mamy zaobserwować ptaki na naszym boisku. My mamy na drzewach powieszone e, budki lęgowe, więc tutaj jakby możemy sobie trochę popodglądać. E, I mają...
Ale też nie wszystkie są zamieszkane, tak? W zeszłym roku na przykład tylko jedna była zamieszkana, więc tutaj warto też, żeby uczniowie odszukali minimum, chyba mamy pięć tych budek, ale część jest po drugiej stronie szkoły, więc zakładamy, że będziemy tylko na terenie boiska, więc żeby odszukali przynajmniej dwie i sprawdzili, czy tam są ptaki.
Tak, tak.
Jeśli nie, to dlaczego się akurat tam nie zasiedliły?
Szukamy oczywiście pomysłu, ale to przecież nie muszą być tylko ptaki, które są w budkach lęgowych, bo mamy ich tam całe mnóstwo takich typowo miejskich. I korzystając z aplikacji BirdNet albo obiektywu Google, znowu uczniowie mają rozpoznać przynajmniej trzy gatunki, no i koniecznie zrób zdjęcie tym ptakom. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że zrobienie zdjęcia ptakom nie jest takie łatwe. Też domyślam się, że to zadanie zajmie im też chwilę, w związku z czym no, ta grupa, która rzeczywiście to zdjęcie, te zdjęcia wykona, no będzie miała tutaj te dodatkowe punkty, czyli też możemy jakby zróżnicować.
Zróżnicować.
Dokładnie tak, więc dla nas to też łatwiej potem rozstrzygnąć. A więc też kolejne zadanie, które tutaj proponujemy w ramach tej gry, którą tutaj wprowadziłyśmy. No i kolejna rzecz.
Chciałyśmy jeszcze zwrócić uwagę na to, że w podstawie programowej, w warunkach realizacji, oprócz tych zajęć terenowych ujęte są doświadczenia i obserwacje, tak? Czyli bardzo ważne jest to, żeby w procesie kształcenia zaplanować taki cykl obserwacji i doświadczeń prowadzony przez ucznia, przez zespół, przez grupę, czy to samodzielnie, czy pod kierunkiem nauczyciela. I co ważne, to co wytłuściliśmy, stworzenie warunków, które umożliwią uczniom zadawanie pytań weryfikowalnych metody, metodami naukowymi. I w podstawie programowej, w warunkach realizacji jest też zapisana rekomendacja, aby w procesie dydaktycznym uwzględnić także te doświadczenia, te obserwacje, które wynikają z ciekawości poznawczej uczniów. Czyli tak naprawdę możemy zaobserwować sobie, czy zrobić doświadczenie, wszystko, co, co nas tutaj zainspiruje, czy zainspiruje naszych uczniów. Kilka jakby wprost informacji z podstawy programowej. Obserwacja liczebności rozmieszczenia, zagęszczenia wybranego gatunku rośliny zielnej w terenie.
No i to, to było już na tych zadaniach, zaproponowałyśmy.
To było analiza zakresu tolerancji organizmu na wybrane czynniki środowiska, tak? To tutaj też nawet takie zajęcia terenowe w lesie czy w parku pięknie pokazują nam zakres tolerancji, no bo widzimy, że jednak rośliny w runie leśnej, w runie leśnym będą zupełnie inne, tak? Albo analiza wpływu człowieka na różnorodność biologiczną, czyli zastanawiamy się, co tutaj człowiek w jaki sposób wpływa na na bioróżnorodność.
No i ja tutaj znowu mamy kartę pracy, znaczy to jest właściwie takie, można powiedzieć, obserwacja z podręcznika. Ona jest na lekcji przy populacji, gdzie badamy różne cechy populacji, między innymi strukturę wiekową. I tutaj fajne doświadczenie, powiem szczerze, bardzo mi się spodobało. I to jest doświadczenie z tak zwaną rzęsą wodną, po prostu, no, trzeba ją tutaj sobie przynieść, no my mamy stawy i nie ukrywam, <laughs> że oczywiście tam pobiegnę po tą rzęsę, żeby ją przynieść na lekcję. I potrzebujemy tak naprawdę no, jakiegoś pojemnika, pojemnika na, żeby tą rzęsę po prostu utrzymać z wodą i potrzebujemy papier milimetrowy. I teraz mamy w kuwecie podzielić osobniki rzęsy wodnej na takie grupy wiekowe. W zależności od liczby członów.
To im na pewno zajmie sporo czasu.
No dokładnie, ale to też jest ciekawa obserwacja, bo tą roślinę trzeba wyjąć, przyjrzeć się, zobaczyć, o co chodzi, więc to też jest takie ciekawe od razu taka fizjologia, trochę właściwie to morfologia tej rośliny. I tutaj w zależności od liczby członów pędowych przypominających liście możemy określić wiek. I tu mamy dokładnie podane jeden pięć pędów, jeden do pięciu pędów to są osobniki, znaczy może być od jeden do pięciu, przepraszam, bo już tutaj się motam. I dzielimy teraz młode osobniki mają od jeden do dwóch pędów, dojrzałe trzy do czterech, a stare pięć do siedmiu. I tu jeszcze też polecają nam jakby autorzy tej karty pracy, żeby zwrócić uwagę na te, że te rośliny, które mają takie pędy już żółte, to które świadczą o tym, że roślina obumiera i mamy też jakby tutaj możliwość zaobserwowania tej śmiertelności w tej populacji, więc to też jest rzeczywiście bardzo fajne. No i oni oczywiście muszą policzyć, podzielić na grupy, policzyć liczebność tych poszczególnych grup i przedstawić swoje wyniki na postaci jakiegoś wykresu, do tego potrzebny jest ten papier milimetrowy i mają oczywiście sformułować wniosek. I to jest świetne ćwiczenie, bo ono łączy tutaj umiejętności i biologii, ale przede wszystkim geografii.
I kompetencje matematyczne też.
Dokładnie, też kompetencje matematyczne, więc po pierwsze wykonać doświadczenie, a po drugie przedstawić to na podstawie wykresu, to rzeczywiście dla nich będzie, podejrzewam, spory problem. I też kolejne doświadczenie, które tutaj proponujemy, to jest wyciek ropy naftowej. I tutaj co, czego potrzebujemy tak naprawdę? Może być po prostu ropa naftowa, ale jej cena na stacjach benzynowych w postaci oleju <laughs> napędowego jest dzisiaj no niebagatelna, więc możemy trochę pooszukiwać. No wiadomo, że to nigdy nie, nie będzie typowa ropa w sensie, że pachnieć będzie pięknie, tak? No bo olej spożywczy i kakao, więc będzie to bardzo przyjemne, ropa naftowa już sama w sobie, tak, będzie konsystencją na pewno.
Ale będzie trochę przypominało ropę.
I tutaj proponujemy użyć ptasich piór, płyn do mycia naczyń, papierowe ręczniki i miska. I chodzi oczywiście o to, żeby stworzyć taką sytuację, kiedy tankowiec jakby do morza, oceanu wylewa niestworzone ilości ropy i teraz próbujemy zobaczyć, jak one wpływa, jak ta ropa wpływa na ptactwo wodne.
E, mieszamy sobie tutaj, wiadomo, olej z kakałem, powstaje ropa naftowa, następnie na wodę w misce wylewamy tą ropę naftową i w to wrzucamy te ptasie pióra. Jedno zostawiamy suche, żeby porównać strukturę tego pióra suchego do tego, e, potraktowanego ropą naftową. E, I oczywiście porównujemy, w-, jak wygląda jedno, drugie pióro, ale kolejne zadanie polega już na tym, żeby spróbować usunąć tą ropę z tych piór i okazuje się, że to oczywiście <clears throat> wcale nie jest takie proste. Tutaj oczywiście płyn do mycia naczyń pomoże, no ale pytanie, jak on będzie wpływał z kolei na tego biednego ptaka, więc taka tutaj, e, takie ciekawe doświadczenie, które pokazuje właśnie, e, tą naszą...
Przy okazji mamy właściwości ropy, tak? I badanie jej gęstości w stosunku do gęstości wody, więc znowu tak interdyscyplinarnie, bo troszeczkę z chemią.
Tak, właśnie.
I znowu troszeczkę z chemią, badanie wody.
Dokładnie.
Tutaj polecamy bardzo no, te takie walizki do badania wody. Udało nam się trzy sztuki takich walizek zakupić i one rzeczywiście na zespół klasowy w zupełności wystarczają.
I tutaj podpowiemy, podpowiemy tylko, że to nie muszą być jakieś super, e, e, takie szkolne walizki, Dok-, dokładnie, dla, dla tych, którzy zajmują się tutaj hodowlą ryb w akwariach, jak najbardziej, wcale dużo to nie kosztuje.
Tylko te akwarystyczne wystarczą. I tutaj na przykład badanie P H wody i my sobie tutaj, ja na ostatnich zajęciach właśnie z uczniami na dodatkowych wybraliśmy sobie wodę z tego stawu koło naszego, naszej szkoły, ale też z takiego cieku wodnego, z strumienia w, w mieście, w centrum miasta, w centrum osiedla taki ciek wodny, stru, struga właściwie to się nazywa, woda wodociągowa i woda mineralna gazowana. No i o tyle tutaj wyszły nam bardzo podobne wyniki, P H zbliżone do obojętnego, to celowo wzięłam tą wodę mineralną taką mocną gazowaną i rzeczywiście wyszło nam, że jej P H jest lekko, odczyn jest lekko kwaśny. No i tutaj znowu zadajemy po prostu uczniom pytanie, czym to jest spowodowane. No tutaj akurat uczniowie świeżo byli po kwasach, więc nie mieli problemów z tym, że gdzieś tam jednak ten tlenek węgla cztery tworzy kwas. Wykrywaliśmy też jony fosforanowe i tutaj okazało się, że w tych stawach, które są koło naszej szkoły, tych jonów nie wykryliśmy. Natomiast wykryliśmy je taki bardzo, bardzo delikatny ten niebieski, ale jednak, jednak on był w tej wodzie ze strumienia. Podobnie zresztą w tej wodzie ze strumienia wykryliśmy jony azotanowe. I tutaj też fajna dyskusja się potoczyła, no bo zastanowiliśmy się, dlaczego tak jest. Jak opowiedziałam uczniom, gdzie ta struga jest i w którym miejscu ja tą wodę pobrałam, no to fajnie uczniowie doszli do wniosku, że skoro są tam ogródki działkowe i skoro są tam ogrody, to prawdopodobnie są one nawożone i część z tych nawozów spływa jednak do tego strumienia. Myślę, że teraz na wiosnę, bo, bo to było wczesną zimą robione, powtórzymy jeszcze to badanie i zobaczymy, czy tych jonów nie ma tam więcej. Chciałyśmy jeszcze Państwu tak prawie, że na zakończenie pokazać niesamowity materiał, z którego możecie Państwo korzystać, dotyczący ekologii. To są materiały szkoleniowe metody I P S E, które powstały w zeszłym roku. Tutaj niesamowitych sześć grup, w której przyjemność w jednej z nich miałyśmy możliwość również pracować. Stworzyła sześć gotowych kart pracy, ale właściwie w każdej z tych kart pracy znajdują się różne doświadczenia. My akurat miałyśmy przyjemność współpracować z Agnieszką Mądzielewską-Jagodzińską, Agnieszką Grzelakowską, naszymi bydgoskimi koleżankami, również doradczyniami, oraz z Małgosią Popławską i Michałem Staszczykiem. I zajęliśmy się kawą, ponieważ wtedy pojawiła się informacja o tym, że kawa jest bardziej ekologiczna do posypywania chodników niż sól. No i sprawdziłyśmy, tak, fusy kawy, czy rzeczywiście tak jest.
Fusy, nie? Konkretnie fusy.
Sprawdziliśmy, czy one wabią dżdżownice, bo takie informacje gdzieś tam w literaturze wyczytałyśmy, czy wpływają w jakiś sposób na uwodnienie roślin i czy mają jakiś wpływ na fermentację drożdży. Ale to nie wszystko ta publikacja, bo oprócz niej wszystkie te materiały z tych sześciu grup zostały zaprezentowane na szkoleniu takim otwartym, masowym kursie online na platformie Lab Exchange. Te materiały są tam cały czas dostępne pod tym tutaj adresem. Tam jest sześć ścieżek tematycznych, w tym te karty pracy, które są opublikowane w flipbooku Eco-Friendly, ale także dodatkowe inspiracje, dodatkowe materiały, filmiki dodatkowe i cała masa materiałów źródłowych, także jak najbardziej świetny materiał na takie poszukiwanie przez uczniów, tak? Tutaj właśnie screen z tej platformy, klikając w te poszczególne okienka, wchodzicie Państwo na konkretny kurs, taki on wtedy trwał trzy dni, natomiast tak jak mówię, te materiały są cały czas jeszcze dostępne. Tutaj dla przykładu, oprócz tych materiałów, które my zaprezentowałyśmy w kartach pracy, badałyśmy na przykład tolerancję, tak, rzeżuchy i sprawdzaliśmy, jak rzeżucha kiełkuje pod wpływem soli, piasku, fusów z kawy. Można oczywiście tutaj jeszcze się pobawić w różne stężenia. Sprawdzaliśmy też, czy rzeczywiście warto te fusy od kawy wysypywać na kompostownik, tak, czy rzeczywiście ta gleba, tę dżdżownicę, to znane doświadczenie, troszeczkę tylko zmodyfikowane, bo w jednej próbie po prostu była warstwa fusów i sprawdziliśmy, czy one rzeczywiście są wabione przez ten zapach.
Te fusy. Mhm. Kawy.
Powiemy, że to wcale nieprawda. <laughs> Przynajmniej nam tak, nam tak wyszło.
Wcale nie. Znaczy to wiadomo, że to też zależeć może od stężenia tej, tych fusów, tak? Bo to też jest kwestia oczywiście dyskusyjna.
Dokładnie.
I co jeszcze na koniec? Na koniec taka karta pracy znowu z naszego podręcznika. I mamy teraz tutaj wpływ naszego działania na przyrodę. To taki ewidentny i to bardzo taki ostatnio popularny właściwie problem, który się pojawia, bardzo ważny, o którym my też tutaj mamy przyjemność debatować w naszej szkole, akurat w tym roku to nasze wyzwanie.
Bardzo ważny temat i problem, tak.
Chodzi oczywiście o dwutlenek węgla, konkretnie o tak zwany ślad węglowy. I my tutaj mamy kartę pracy, która nam jakby podpowiada, w jaki sposób możemy sobie nasz ten ślad węglowy obliczyć. I tutaj mamy link do takiego kalkulatora śladu węglowego.
Tych kalkulatorów jest oczywiście zdecydowanie więcej.
Oczywiście
Akurat ten mamy, mamy wypróbowany, on jest po angielsku, ale można go klikając prawym przyciskiem myszki po prostu przetłumaczyć na język polski.
przetłumaczyć, dokładnie tak.
E, I możemy sobie tutaj dokładnie wyliczyć, ile tego dwutlenku węgla my produkujemy.
Tam jest wiele takich szczegółowych pytań.
No i
Tutaj uczniowie to taką nawet fajna praca na projekt, bo uczniowie muszą sprawdzić, ile zużywają energii, jakie jest ogrzewanie w domu i tak dalej. Podają tutaj no, chociażby takie dane, gdzie mieszkają, ile osób jest w gospodarstwie też domowym, tak?
ale to też taka fajna chwila refleksji, no i też fajna karta pracy do tego, tak, bo tutaj mają jakby e, oczywiście podać z takiego kalkulatora korzystali, ale mają się też jakby zastanowić nad tym, e, no, e, w jaki sposób jakby mogą e, zadziałać, żeby e, mniej tego dwutlenku węgla powstawało.
Tak, tutaj indywidualny plan działania zmniejszenia tego śladu węglowego.
Dokładnie. Mają się zastanowić teraz nad, jakby podczas wykonywania zadania, które pytania im tutaj szczególnie sprawiły trudność, tak, e, e, które jakby, e, no i dlaczego tak się stało, że to rzeczywiście jest takie skomplikowane, więc taka fajna karta pracy, którą tutaj można spokojnie wykorzystać.
I ta karta pracy jest dostępna w materiałach dla nauczyciela na Mac Akademii, a także w książce dla nauczyciela.
Nauczyciela.
Na dzisiaj to już wszystko.
No i dziękujemy i
Dziękujemy. Mamy nadzieję, że zainspirowałyśmy i że z części przynajmniej naszych pomysłów Państwo skorzystacie.
do widzenia.
Dziękujemy bardzo. Do widzenia.